Policjanci znaleźli Gabrysię. Dziewczynka włączyła telefon, ponieważ chciała się skontaktować z koleżanką i dzięki temu możliwe było namierzenie lokalizacji, w której się znajduje.
Ale powiedz mi, co się stało? Pokłóciłaś się z rodzicami? Czegoś ci zabronili? Krzyczeli na ciebie?
Nie.
No to o co chodzi?
Mama zaraz tu będzie, dziecko. Tak bardzo się o ciebie martwiliśmy.
Córka nie chciała nam powiedzieć, dlaczego uciekła z domu.
Mogę z nią porozmawiać chwilę?
Tak, tylko proszę jeszcze do mnie przyjść.
Oczywiście. Proszę, usiądźmy. Gabrysiu, spójrz na mnie. Powiedz, co się dzieje. Twoja koleżanka powiedziała nam o tym, co jej napisałaś. Wyjaśnisz mi to, co takiego złego zrobiłaś?
Bo wtedy, jak zostałam z Mikołajem,
No i co się stało?
dokuczał mi. Najpierw mnie kopnął, potem ugryzł i ja się strasznie na niego zdenerwowałam.
I co zrobiłaś?
Popchnęłam go, upadł na ziemię, walnął głową o szafkę i się przez chwilę nie ruszał.
Stracił przytomność?
Chyba nie, bo miał otwarte oczy. Ale jak do niego podeszłam, strasznie płakał. To przeze mnie umarł tato, coś mu się musiało stać. Przepraszam, ja nie chciałam.
Gabrysiu, ale to na pewno ten upadek nie był przyczyną śmierci Mikołaja. No ja kiedyś z wujkiem Jackiem tak się pobiliśmy, że musieli mi zszywać głowę, bo on mnie zrzucił ze schodów. A miałem wtedy 6 lat.
To dlaczego Mikołaj umarł? Przecież był zdrowy.
Musimy poczekać na wyniki badań.
A jak zasypiał, to trzymał się za głowę i mówił, że go boli.
No ale rano już go nie bolała. Dlatego jestem pewien, że to nie była twoja wina.
Nie wiem, tato.
Ale ja wiem. Chciałem uspokoić córkę, bo jest bardzo przygnębiona i wystraszona. Ale może się na przykład okazać, że Mikołaj miał krwiaka w mózgu. Czasem niewinnie wyglądające wypadki są śmiertelne. Sama myśl o tym mnie przeraża.